Zapytacie, gdzie jest główny jarmark, gdybyście tu chcieli przyjechać, to już wam odpowiadam, koło ratusza. Czy najważniejszy? Nie wiem. To jest kwestia już oceny każdego z was, ale na pewno największy. Gorąca czekolada z bitą śmietaną i oni to nazywają gofrem, ale to wafelek. <laughs> I to kosztuje 5,90 i 5 euro za ten kubeczek. Depozyt. Możecie go oczywiście oddać i odzyskać, ale jeśli macie ochotę go sobie zatrzymać, to też możecie. Wasza decyzja. Smacznego!
Dziękuję.
Bio, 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 bio. Wszystko bio, czyli szaleństwo z bio. No i jak widzicie, hot dog 9,50. Sznycel, czyli po prostu schabowy, ale niby z cielęciny. Do tego trochę majonezu, sałatka z ogórkiem, cytryna, bo skrupują, bo to ponoć po austriacku. No i frytki były też, ale już się tutaj jedna pani do nich dopadła.
Są jeszcze.
To wszystko, ten zestaw 80 zł na polskie, 18, 80 euro. Tak, to nie są żarty, to są ceny na jarmarkach. To jak można podsumować jarmark świąteczny w Wiedniu? Przepiękny, ładnie przystrojony, z fajnym klimatem, ale chyba zgodnie z tym, co mówił książulo, najlepiej przyjść tutaj najedzonym, ewentualnie skosztować dobrego grzańca, czy też wina, czy też gorącej czekolady. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, są też specjalne jabłkowe napoje dla dzieci. Przegryźć sobie coś słodkiego i iść dalej, bo w końcu ile czasu można spędzić na jarmarku.